Ciekaw. Jesteś po prostu... Ej, ej, ha, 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 ha. Nie, ja nie chcę od nowa. Wygląda na to, że Bogdan w ogóle mi nie pomaga. Wypalaj. Okej, widzę, że mamy cudowny polski w tej grze, więc... A, i z tego co czytałem na Itch kropka io i tak dalej, no to też życzę autorce wszystkiego najlepszego, jak to nagrywam. Tak, Nikita, nie chcę wymawiać też źle ksywki, więc Nikity powiem. Okej, dobra, to... Zacznijmy naszą rozgrywkę, więc słuchajcie, generalnie mamy iść pomóc i kupić mleko. Dobra, wpisz swoje imię, jak na opakowaniu, Ropek. Mogę nazwać się Bogdan. Idę do sklepu myśląc nad tym, co powiem. Nie byłam na zewnątrz tak długo, że zapomniałam, co się mówi wchodząc do sklepu. I jestem w drodze do sklepu. Zamknij się i idź. E, nie powinieneś mi pomagać? Biorę głęboki wdech. Dzień dobry, czy mogłabym... Kurczę, zapomniałam. Dziewiętnasta próba i znowu mi się nie udaje. Zirytowana, gryzę się w wargi. Więc jeszcze raz. Dzień dobry, czy dostanę... Wow, o jedno słowo więcej. Dzięki, naprawdę się staram. Moim zdaniem tym razem dźwięk R był dłuższy niż zwykle. Więc to w tym problem? Kto wie. Dzień dobry, czy... Um, lepiej byłoby milczeć. Ha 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 ha, przegryw. Nie znieważaj mnie, proszę. Poza tym idziesz już minutę lewą nogą po asfalcie, a prawą po trawie. Czy co? Moja prawa noga zastygła w powietrzu. I jak długo? Pięć kroków po asfalcie, pięć jeden po trawie. Będziesz musiała cofnąć poprzedni krok. Hehehe. Jak ty sobie to sobie, jak ty to sobie wyobrażasz? To nie pierwszy raz. Nauczono ci jak to robić, daj spokój. Jesteś taka tępa. Oj, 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 oj. E, wygląda na to, że Ropek w ogóle mi nie pomaga. Dobra, następnym razem spróbuję czegoś innego. Oj. Oj. No, chyba Bogdan będzie lepszym pomagierem. Mam nadzieję, że zrobisz to lepiej niż Ropek.
Idę do sklepu, myśląc nad tym, co powiem. Nie byłabym na zewnątrz tak długo, zapowiem się wchodząc do sklepu. Jestem w drodze do sklepu. Do kogo ty mówisz? Przedstawiam siebie jako bohater gry. Może mi to pomoże zebrać myśli. Jakiej gry? Cóż, no wiesz. Są takie gry, w których widzisz myśli bohatera na swoim własnym ekranie. Wyobrażasz sobie? Więc pomyślałam, że jeśli ktoś czyta moje myśli, to muszę być bardzo skoncentrowana, aby nie powiedzieć coś głupiego. <laughs> Hehe. Biorę głęboki wdech. Dzień dobry, czy mogłabym... Kurczę, zapomniałem. Dziewiętnasta próba i znowu mi się nie udaje. Zirytowana gryzę się w wargi. Więc jeszcze raz. Dzień dobry, czy dostanę... Mu... Wow, jedno słowo więcej. Dzięki, naprawdę się staram. Moim zdaniem tym razem R był dłuższy niż zwykle. Myślisz, że to w tym problem? To wiem. Dzień dobry, czy... E, lepiej byłoby milczeć. Nie martw się. No dobra. Poza tym idziesz już minutę lewą nogą po asfalcie, a prawą po trawie. Co? Moja prawa noga zastygła w powietrzu. Jak długo? Pięćdziesiąt kroków po asfalcie, pięćdziesiąt jeden po trawie. Będziesz musiała cofnąć poprzedni krok. <laughs> Hehe. Jak ty sobie to wyobrażasz? To nie pierwszy raz. Nauczę cię, jak to robić, daj spokój. Ja, ja nie pamiętam. Zaraz się poryczę. Ech, znów od początku, więc... Krok pierwszy, zrób krok do tyłu, aby nadepnąć na swój poprzedni ślad. Poczekaj, poczekaj, jak to krok pierwszy? A który wtedy? Wygląda na to, że to pięćdziesiąty drugi. Ale poczekaj, jeśli cofnęłam się, to znaczy, że to pięćdziesiąty krok. A jednak nadal coś tu nie pasuje. Okej, okej. Krok pięćdziesiąty, zrób krok do tyłu, aby nadepnąć na swój poprzedni ślad. Czy mógłbyś trochę sparafrazować? Nie możesz powtarzać tej samej frazy, nie zmieniając z niej ani jednego słowa. Ludzie tak nie rozmawiają. Jesteś beznadziejna. Mówisz to, jakby to była moja wina. Sklep zamyka za godzinę, więc to będzie twoja wina, jeśli nie kupisz mleka. Kurczę, rzeczywiście. Więc jesteś gotowa? Tak, tak. Ostrożnie przesunęłam nogę do tyłu, uważnie przyglądając się gęstej trawie. Gdy weszłam do sklepu, zwróciłam się do pierwszej spotkanej osoby. Dzień dobry, czy mogę... Oj. O! Przepraszam, co? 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 O! Nie powinnaś była tego zaczynać. Widać, że nie zamierza z- zmienia- zmieniać swojej odpowiedzi. Ryzykujesz, że skończysz w nieskończonej bitwie pętli. Przepraszam, co? O! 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 Przepraszam, co? O!
Co on próbuje ci powiedzieć? Próbuję wystraszyć, ale skąd wiesz, że pani się boi litery O? Co w niej jest takiego strasznego? Tylko nie pomyślę, widzę przerażający obraz. Mogę pokazać tłumaczenie, ja i tak nie ma sensu, ale uważaj. O, nie zdążyłem przeczytać. Co to za obraz? Coś w tym stylu. Więc zostanę przy ignorowaniu jego pytania. Co? O. Co? O. Co? O. Co? Ty. O. O. Zbieram swą całą wolę w pięść. O. O. I poszedł po mleko. Mój rozmówca zaczął się się od, odpełzał. Po prostu powtarzyłaś po nim. I to zadziałało, rób tak częściej. Poczekaj, powiedziałam, że on odpełzał, ale czy on naprawdę odpełzał? Nawet nie patrzyłam w jego stronę. Kiedy to niby powiedziałaś? Tak, przed chwilą. Osobiście nie słyszałem. Po prostu próbujesz mnie rozproszyć. Ale wiem, że moje słowa było widać na ekranie. Stoję przy regale, na regale stoją kartony z mlekiem, a z kartonami stoję, a mleko leży lub może... Ej, ej, zwolnij, czy w ogóle pamiętasz, dlaczego tu jesteś? Żeby kupić mleko? No to kupuj! Tutaj? Co chcesz, żebym powiedział? Hmm, przypuszczam, że coś w stylu nie tutaj. Nie tutaj, weź karton i podejdź, zaczynasz działać mi na nerwy. Wcale nie chcesz mi pomóc, prawda? Wzdrychająco wyciągam rękę, aby wziąć mleko, a raczej karton z mlekiem w środku. A raczej karton z mlekiem w środku kartonu. A raczej karton z mlekiem w środku kartonu z mlekiem. A raczej karton z mlekiem w środku kartonu z mlekiem w środku kartonu. A raczej karton z mlekiem w środku kartonu z mlekiem w środku. Odbiór, odbiór, piętnaście minut zamknięcia sklepu, pospiesz się. Przypomniałem sobie, jak nazywają się te gry, powieści wizualne. I poza tym liczby są napisane słownie, czy po... Powieści wizualne są gorsze niż książki, ich autorzy są leniwi, ty też nie bądź. Czekaj, myślałem, że ekran pokazuje tylko twoje myśli. Już nie, więc uważaj na twój język, hihi. Em. W każdym razie słyszałeś mnie, pośpiesz się, bo oberwiesz, jak wrócisz do domu. Już biegnę! Dzień dobry, czy mogę mleko, proszę? Oj, co to jest? Ty masz to! Eee, oddaj! Kładę ciężki karton na kasie, oczywiście nie sam karton, tylko mleko też. Dzień dobry, czy mogłabym zabrać to, proszę? Nie. Proszę! Nie. No proszę, mama wyrzuci mnie przez okno, jeśli nie wrócę z tym mlekiem. Nie. Ale dlaczego nie? Daj więcej. Ale ja nie mam nic więcej. Ej. Co?
Zapłać za mleko, jesteś niczym. Oni cię nienawidzą. To czemu? Jesteś tępa i mało siła, nie jesteś nawet w stanie pójść do sklepu po mleko. Mam nadzieję, że matka wyrzuci cię przez okno. Choć nawet w nocy nie będzie myślała, że to dobra zabawa. O czym ty mówisz? Ja udam, że tego nie słyszałam. Zapłać za mleko. Aha, faktycznie, co ja bez ciebie zrobiła? Wyciąga pomiędzy banknot z kieszeni i podaje kasjerowi. Dlaczego dokładnie sprawdzać? Minęło około dwóch dni, zanim skinął z głową satysfakcją i włożył go do kasy. Dziękuję, do widzenia. I dostaję ulicę obok stacji benzynowej. Karton z mlekiem obciąża moją dłoń, przypominając mi o czasach, kiedy chodziłem na fizjoterapię. Zbaczając z tematu, przy kasie dali mi reklamówkę, więc niosę reklamówkę z kartonem mleka. Nie myśl o mnie źle, po prostu lubię piramidalną strukturę słów. Stacja paliw zbliża się. Jak się czujesz? Dziękuję za zainteresowanie, czuję się jak kilometrowy lód. I co? No i co to ma znaczyć? Może ci kiedyś powiem. Ale jestem naprawdę ciekaw. Jesteś po prostu... Ej, ej, ha, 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 ha. Nie, ja nie chcę od nowa. Wygląda na to, że Bogdan w ogóle mi nie pomaga. Wypierdalaj. Dobra, następnym razem spróbuję czegoś innego. Ja pierdolę, czyli wszystko od nowa. Ale jestem naprawdę ciekaw. Dobra, patrz, stosunek wody do mleka w objętości zajmowanego przeze mnie powietrza wynosi około trzydziestu do jednego. Zgadza się, to nie jest najsmaczniejszy lód. Chyba, że chcesz więcej wypić niż zjeść. Więc droga do sklepu do stacji to patyk, a droga do stacji do domu to lód. Na dzisiejszy spacer moje ciało będzie na każdym kawałku tej drogi, a potem moja najprostsza matematyka. Rozumiem. Czuję ruch pod stopami, ziarna asfaltu, plamy benzyny. Staram się utrzymać równowagę, tylko jak ludzie mogą przemieszczać się na czymś tak nierównym jak miejska płaszczyzna. Delikatnie pięta palce, liczę w myślach każdy metr przebytej drogi, nawet zamykam oczy dla większej koncentracji. Ej, uważaj! E? Nieświadomie robię gwałtowny krok w bok, w tym samym momencie z dzikim rykiem mija mnie ogromny niedźwiedź. Hej! To ja tutaj idę! Rzuciłem pełne wyrzuty spojrzenie na szybko odchodzącego olbrzyma. Jego czerwone oczy z kolei patrzą na mnie ze szyderstwem. Widziałeś to? Ma niezły tupet. To była ciężarówka. O, serio? Chociaż jak się nad tym zastanowić, czy nie są niedźwiedź z oczami z tyłu głowy? Mogła się umrzeć. Och, daj spokój, chcesz mi powiedzieć, że ktoś na serio chciałby zabić dziewczynę z kartonem mleka?
Świat jest okrutny i niebezpieczny, jesteś chora. Ej, ja nie chcę, żeby ona mnie zwyzywała. Nie ma w tym... Nie ma mnie w tym świecie, o którym mówisz. A? Czy my wreszcie pójdziemy z tym mlekiem? Moja podróż trwa dalej. Jakby to pomyśleć, to droga ze sklepu ma jedno z ciekawszych właściwości. Dostosowuje się do najbardziej dziwaczny sposób. Kiedy się spieszę, wszystkie światła wyłączają się. Kiedy chce mi się płakać, pojawia się nade mną chmura i leje strugi deszczu, które ukrywają moje łzy. W tej chwili czuję, jak chmura powoli zabiera się nad moją głową. Jest mi smutno. Czy jesteś pewna, że to się dzieje naprawdę? Tak, jak inaczej mogłoby być? Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że to wszystko jest tylko w twojej głowie? To w ogóle nie tak, jakby to było napisane po, w instrukcji. Najwyraźniej te tabletki też na mnie nie działają. Wiesz co? Co? Skoro jestem postacią powieści wizualnej, chcę porozmawiać z kimkolwiek, kto teraz czyta. Aha. To, to może szkodzić twojemu powrotowi do zdrowia. Skoro tak twierdzisz, mocno ściskam głowę rękoma i zakładam blokadę myśli. Kątem oka dostrzegam małą ławeczkę, idealne miejsce do oklepania wizualnowego monologii. Podchodzę bliżej, kładę się obok coraz cięższym kartonem mleka i podnoszę głowę ku niebu. Um... Słuchaj, jestem trochę zagubiona, <laughs> hehe. Rozumiem, że zaczynam wariować i leki działają coraz mniej efektywnie, więc... Ostatecznie wszystko odbędzie się bezboleśnie, mam nadzieję. Czy wiesz, o czym mówię? Nie. Proszę pisać z dużej litery, psujesz narrację. Nie. Nie mam po... Nie. Kurwa. Będę z tobą szczera. O, ja oczekuję od ciebie tego samego, proszę. Czy wiesz, o czym mówię? Nie wiem! Będę z tobą szczera, oczekuję od ciebie tego samego, proszę. Czy wiesz, o czym mówię? Nie! Więc nie jestem zbytnio zaskoczona. Chyba wcale nie wyglądam jak wzorcowy protagonista, co? Szczerze mówiąc, nie czytałem zbyt wielu powieści wizualnych i czasami żałuję, bo teraz samo wyróżnia, rozróżnianie liter i słów kosztuje mnie wiele wysiłku. A tak poza tematem, jeśli nie masz nic przeciwko, wolałbym nie mówić o moich diagnozach. Przynajmniej zostaję w tym, który mnie widzi taką, jaka jestem. Nawet jeśli wymyśliła, się wymyśliłam, nie odbieraj mi tego, było dobrze? Nie proś mnie o zbyt wiele. Jak głupio to wszystko musi wyglądać. Od początku śledziłeś mnie, czytałeś moje urojone myśli, słuchałeś moje głupie rozmowy. Pewnie myślisz, że jestem szalona i dziwna. <laughs> Jak to jest widzieć świat moimi oczami? Odkąd M, coś się stało? Wszędzie widzę tylko ciemną, czerwoną krew. Nie, nie, nie martw się o mnie, przyzwyczaiłem się do tego już dawno temu. Co prawda zapomniałem nawet, jak wyglądały inne kolory. Niech tak będzie, <laughs> hehe.
Te potwory ze sklepu nie przestraszyły mnie w ogóle, bo wiem, że mnie nie skrzywdzą. Czasami wydaje mi się, że sami mnie o mnie się boją. Wyobrażasz sobie? Przy okazji, jeśli nagle zechcesz zapytać, co się stało, proszę nie rób tego. Obiecujesz? Nie. Obiecaj mi! Nigdy. Mówię serio. Oczywiście nie mogłeś nie zapytać. Ostatecznie mówię tylko do siebie. Prędzej czy później poruszyłabym ten temat. Więc naprawdę bardzo mnie interesuje cię to, co się ze mną stało. Nie będę marnowała czasu. Co tu widzisz? Czerwień. Jesteś pewien? Tak czy inaczej, to mój tata. Co? Której strony? Dobra, nie będę pytał. Przynajmniej to, co z niego zostało. Jesteśmy bardzo skomplikowaną rodziną, ale nie patrząc na te wszystkie problemy, nigdy bym nie pomyślała. Przepraszam, nie powinnam była podnosić głosu. W każdym razie wyskoczył przez okno i się... i zabił się. To moje ostatnie wspomnienie, potem jest długa przerwa. Dziwne, bardzo dziwne. Dzisiaj po raz pierwszy w życiu udało mi się skupić coś w sklepie bez większego problemu. Oczywiście leki mi pomogły, ale wydaje mi się, że to bardziej twoja zasługa. Ciągle myślałam, nie mogę się spieprzyć przed czytelnikiem, albo o mój Boże, co on sobie myśli, haha. Nie wiem dlaczego postanowił stać się postacią powieści wizualnej, żeby pójść dziś do sklepu, ale najwyraźniej się opłaciło. Dziękuję ci. Wiesz co? Mam wrażenie, że mamy pewne granice w naszej komunikacji. Tak mi się bardziej podoba, haha. Ale tak ostatnio jestem taka smutna. Coraz częściej myślę o tym, czym stało się moje życie, odkąd mój tata, no wiesz, dzień po dniu jest tak samo. Próbowałem już tak wielu leków, jest, że prawie nie czuję różnicy między nimi. Tak długo jak pomagają mi utrzymać na nogach, jestem szczęśliwa, haha. Ale wiesz co? Dziś jest wyjątkowy dzień, bo mam ciebie. Jest tyle rzeczy, które chcę ci powiedzieć. To było bardzo niegrzeczne z twojej strony. O nie. Nie będę ci naciskał, radzę ci tylko, żebyś poszła do domu. Rozumiem. A więc, drogi czytelniku, idziemy? O. Docieram na swoje piętro, wychylam się przez barierkę. Zdarzają na tę czynność każdego dnia, jak rytuał. Przestałam całkowicie odczuwać lęk wysokości. Efekty leku wystąpiły kilka minut temu, więc rozkoszuję się błogą ciszą. Kiedy jestem pod wpływem lekarstw, w mojej głowie grają straszne i nieprzyjemne melodie, mieszając się z dźwiękami otaczającego mnie świata. Są one w moim mózgu niesamowicie. Zwracam się i idę do swojego mieszkania.
Eee, okej. Wow, wow, wow. Ej, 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 co to? Kto to? Czy przyniosłaś mleko? Ehm, Cześć, mamo. Czy przyniosłaś mleko? Tak, mamo. Czy pomogło ci nowe lekarstwo? Tak, mamo. Idź do łóżka. Tak, mamo. Oj, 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 oj. Hmm. Powiem tak, nie wiem, czy to jest jedyne zakończenie w tej grze, ale myślę, że na tym zakończymy. Powiem tak, całkiem ciekawa gierka. Ej, to jest jedna z fajniejszych nowelek, bo to jest chyba visual novelka. E, z tego co widziałem, w ogóle jest więcej części tej gry i tak dalej, więc jakbyście byli zainteresowani, to e, mogę je tego ponagrywać, pogadać i tak dalej. E, bo widzę, że jest druga część tej gry, chyba która jest... Oj tak. Ona jest ta gra, druga gra z tego co widzę definitywnie dłuższa. To dajcie znać, czy byście chcieli ją zobaczyć, jak ją ogrywam na tym kanale i tak dalej. Ej, ale dobra ta gra.